Witam serdecznie w kolejnym odcinku, kolejny update odnośnie Androida z Chin, odnośnie Kabuda. Sprzęt, który zakupiłem i pokazywałem, testowałem 8 miesięcy temu. Sprzęt kosztował jakoś 1700 zł, coś koło tego, po czym sprzęt się zepsuł. Seicane też był odsyłany do Chin i Seicane wrócił po jakichś 3 miesiącach i w sumie nie naprawiali, tylko przysłali nowy sprzęt. Natomiast odnośnie Kabuda wciąż nic nie wiadomo. To znaczy wiadomo, że jeszcze nie dotarł do Chin. Uwaga, mijają prawie 4 miesiące. To jest dokładnie ten model, który odesłałem. On generalnie bardzo fajnie chodził, poza tym, że miał słaby wyświetlacz. W dzień słabo było widać i to mnie denerwowało. Słuchajcie, to jest chińska strona, gdzie się sprawdza numer przesyłki. To jest ten numer. I jak widać, ja wysłałem 12 września. No i tu się skończyło, po kolei jakiś tam update był. I tu się wszystko skończyło na 31 grudnia ubiegłego roku. No i tu jest jakaś informacja, że niby arrive, przybył. No i wczoraj czy przedwczoraj pisałem do Kabuda na AliExpress. Zapytałem, co tam słychać. Napisałem, że przecież to są już 4 miesiące. Tak, to było wczoraj. Wczoraj 3:40 odpisali. No i co odpisali? No goods received. Czyli nie otrzymali żadnych towarów. Kabud Official. Także to są, słuchajcie, jaja. Jak to możliwe, że sprzęt idzie 4 miesiące? No, prawdopodobnie, tak mi się wydaje, wszystko przez ten COVID, oni dalej tam świrują, robią jakieś kwarantanny. No i podobno sprzęt zostawiają gdzieś tam do kwarantanny, żeby czasem jakichś bakterii nie było na pudełku. Bakterii z Europy. Dzięki. Trzymajcie się.